Zanim zobaczycie ten film, zanim zobaczycie tą fajną, przepiękną trasę, chcę wam, że tak powiem, coś powiedzieć, coś oznajmić, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Inka. Też dobra rzecz. Powiem wam tak. W moim życiu coś się zmienia. Równiutki rok, jak śmigam małpką, już ma ponad czternaście tysięcy kilometrów przebiegu. A ślisko rzuca tylnym kołem. A teraz jeszcze taka droga, zobaczcie, zarąbista rzecz. Kurde, rewelacja, to jest ta cienka kreska na mapie. <laughs>
No tu jest ta droga taka, ale tam kurwa, no tam nie powinien dać wyjechać.
I najwyżej zawrócę, nie? <laughs> Mogę sprawdzić.
Ale powinien dać wyjechać, jechać do krzyża na Gronik.
Jedyneczka daje radę, daje radę, nie zapeszajmy. Świeżo wywalony tłuczeń, więc jest szybko, kamyczki uciekają. Ale fajnie idzie, fajnie idzie. Serwus! Lubię tak jeździć, kurde, poznawać nowe tereny właśnie jeszcze poza asfaltem. Normalnie czuję się tak, jakby mój dziadek czy pradziadek jechał sobie jakąś trzysetką dolnozaworową pomiędzy wiochami, właśnie takimi drogami. Kurde, to jest bajka, naprawdę bajka. Tam Babią Górę widać. Babia Góra w oddali. W grzywie wiatr. Wedle praw, które szanują zwierzęta, bez słowa skargi, padłeś, wklejony w poświatę gór. <laughs> Po prostu bajka, no po prostu Micha mi się cały czas cieszy. <laughs> To jeszcze nie będzie Dursztyn, ale blisko. O, pomaleczko. Kurde, ale fajnie się śmiga. <laughs> Jadymy, daję radę. Poślizg jest, ale kostka łapie. Staruśka, fajna kapliczka. Wśród drzew.
Trójeczka, ha, ha, ha. Elegancko. Kurde, kamienista droga, ja pierdziu. Lubię takie mieszanki, lubię. Ławeczka, zadaszenie. Fajnie to wygląda. A ślizga się czuje, ślizga, ale idzie. Idzie, rzuca mną, ale idzie. <laughs> A, fajnie, fajnie. <laughs> Taka zabawka, tyle radochy. Błota od cholery, widzicie to? Podjazd do góry. Tam jest małpka na dole. Będzie śmigać. Tam pod górkę. Gdzie jest błotnisto? Aaaa! Kurde, blisko. Tu właśnie. Tutaj. To jest moje. <laughs> Elegancko, elegancko, lecimy. <laughs> Lecimy dalej. Kółeczka ubłocone. Zgadza się. Ale już się czyści, łapie kosteczka elegancko. Ło! Ale dziursko było. Teraz człowiek nie wie, po czym jedzie. A już niedaleko. Już niedaleko. Cudna pogoda. Cudna pogoda.